Zapraszamy na czyściochowe przygody! Świnka Zakatarzynka i zabawa w chowanego. Wolicie szukać czy się chować? Ja, Rudka, wolę się chować.
To był piękny, gorący dzień. Był sam środek wakacji i świnka Zakatarzynka zaprosiła swoje koleżanki na wspólną zabawę oraz nocowanie. Kotka Pupilka i lisica Rudka zjawiły się u Zakatarzynki już koło południa. Dziewczynki najpierw zrobiły sobie piknik w ogrodzie. Potem bawiły się w piaskownicy i wybudowały trzy wspaniałe zamki. Potem chlapały się wodą, budowały szałas i obserwowały mrówki chodzące po drzewie. A potem...
Co robimy? Może pobawimy się w plażę?
A jak się bawi w plażę?
Mogłybyśmy założyć kapelusze, opalać się i pić lemoniadę.
Lisica Rudka bardzo lubiła się przebierać.
No tak, ale nie mamy kapeluszy.
Chyba nie mamy też lemoniady.
Poza tym to trochę nudna zabawa, tak siedzieć i się opalać.
Świnka Zakatarzynka lubiła się ruszać, tak więc zabawa w plażę wydawała się jej nieciekawa.
A może pogramy w piłkę?
I Zakatarzynka podrzuciła w górę kolorową piłkę, którą dostała niedawno na urodziny. Ale Rudka już trochę się obraziła.
Mi się nie chce. Moim zdaniem jest zbyt gorąco na piłkę.
No to co będziemy robić?
Ojej, no właśnie, co?
Zakatarzynka była zniecierpliwiona. Czuła się zmęczona po upalnym dniu, a do tego trudno jej było oddychać, jakby w jej nosie coś przeszkadzało, choć wcale nie miała kataru. Pociągnęła mocniej nosem i powiedziała.
Chyba nie po to was zaprosiłam, żebyśmy nic nie robiły.
A może
Pupilka zawsze starała się znaleźć rozwiązanie.
pobawimy się, że jesteśmy na plaży i będziemy udawały, że woda jest naszą lemoniadą, a czapki są kapeluszami. I na tej plaży będziemy miały piłkę i w nią zagramy. Co wy na to?
To był dobry pomysł i Rudka z Zakatarzynką chętnie się zgodziły. Rozłożyły kocyk na piasku, nalały wody do kubeczków i już miały zacząć się bawić, kiedy usłyszały znajomy głos.
Chwileczkę, chwileczkę.
Był to głos Smareczki, niewielkiej chusteczki do nosa, która była dobrą znajomą świnki Zakatarzynki.
Świnko, wydmuchaj nos, zanim zaczniecie zabawę.
Oj, Smareczko, nie teraz. Przecież już dmuchałam.
Ale Zakatarzynko, to było wczoraj.
No właśnie.
I świnka pobiegła radośnie, podrzucając piłkę i nie zważając wcale na protesty Smareczki.
O nie. Świnko!
Hej, rzucam do ciebie! Łap!
Ech, złapałam, złapałam!
Nie do ciebie, Pupilko. To było do Do mnie, do mnie, rzuć do mnie!
Ej, no dlaczego rzucacie tylko do siebie, a ja...
Zakatarzynko! Słyszę, że mówisz przez nos. Wydmuchaj go, proszę cię!
Mówiłam ci, że już dmuchałam. Złapałam, złapałam! Teraz rzucę najdalej. Zobaczycie, jak daleko rzucę. O, o!
Zakatarzynko!
Ale Smareczko, ja nie mam kataru. Łap, Rudko, łap! Teraz ty, Pupilko. Rzucaj, rzucaj!
Zakatarzynko!
Nie mam teraz czasu.
W tym momencie rzucona przez Pupilkę piłka poleciała tak daleko, że wpadła za krzak bzu. Świnka pobiegła po nią pędem. Wychyliła się zza krzaka i coś jej przyszło do głowy.
Rudka, Pupilka, chodźcie tu na chwilę! Coś wam powiem!
Dziewczynki przybiegły, a Zakatarzynka zrobiła chytrą minę.
Słuchajcie, mam pomysł. Widzicie Smareczkę? O tam, patrzcie! Jest tam obok piaskownicy.
Zakatarzynko!
Będziemy się chować przed nią. Co wy na to?
Ojej, ale czy jej nie będzie przykro?
Pupilka zawsze starała się dbać o uczucia innych i teraz zrobiło się jej żal Smareczki.
Chyba nie. Przecież to tylko zabawa.
Tak, pewnie, taka zabawa w chowanego.
Zakatarzynko! Zakatarzynko!
Cicho, nie śmiejcie się tak głośno.
Szuka nas!
Zakatarzynko! Gdzie jesteś?
Chowanie się przed Smareczką było dużo zabawniejsze niż granie w piłkę i dziewczynki bardzo się z tego śmiały. A Smareczka w końcu zrezygnowana poszła sobie. Rudka, Zakatarzynka i Pupilka poczuły się wreszcie zmęczone i głodne. Zresztą robił się wieczór i był już najwyższy czas na powrót do domu i zjedzenie kolacji.
Pyszne te kanapki.
I herbata też bardzo dobra.
Po całym dniu spędzonym na dworze kanapki smakowały wspaniale. Rudka z Pupilką zjadły już po 3 i miały ochotę na więcej.
Pycha.
Tylko Zakatarzynka jadła bardzo powoli i udało jej się zjeść dopiero jedną kromkę.
Ale byłam głodna.
Jej nos był prawie zupełnie zatkany i musiała oddychać buzią, a oddychając buzią trudno jeść kanapkę. O, takie jedzenie było zupełnie bez sensu.
Niam, niam.
Ach, ale się najadłam.
Rudka z zadowoleniem pogładziła się po brzuchu. Pupilka zrobiła to samo.
Ja też.
Świnka spojrzała z zazdrością na koleżanki. Ona wcale się nie najadła, wciąż była głodna. Gdyby tak mogła pozbyć się jakoś tego, co zalegało w nosie, wtedy dałoby się normalnie oddychać i zjeść kolację.
Świnko, co robisz?
Nic, nic.
Wydawało mi się, że dłubiesz w nosie. To nieładnie.
Wcale nie.
No ale widziałam, że ty właśnie...
Nie, ja tylko coś mnie swędziało i się podrapałam.
Aha, no dobra.
To co teraz robimy?
Może obejrzymy jakąś bajkę na dobranoc?
Tak, tak, to super pomysł.
I podczas bajki możemy zjeść deser. Mamy jeszcze bułeczki drożdżowe i owoce.
Tak, to będzie bardzo pyszne.
Zakatarzynka, Rudka i Pupilka rozsiadły się na kanapie, żeby obejrzeć wieczorną bajkę. I znów Rudka z Pupilką zaczęły jeść ze smakiem, tym razem owoce i bułeczki. Zakatarzynka też miała ochotę. Miała wielką ochotę coś wreszcie zjeść, ale ten nos! Zerknęła ukradkiem na wpatrujące się w telewizor koleżanki i hop! Wyciągnęła z nosa sporego babola.
Ale to jest wszystko dobre.
Szybko wstała z kanapy i włożyła rękę za szafkę.
Pycha.
Tak, tu będzie dobre miejsce na schowanie babola, tak żeby Rudka i Pupilka go nie zauważyły.
A, jeszcze odrobinkę.
Zaraz. Zakatarzynko, co ty robisz?
Nic.
Jak to nic? Przecież widzę. Coś ukrywasz za szafką.
Ja też jestem ciekawa, co tam masz?
Nic, naprawdę nic.
A moim zdaniem coś tam masz.
Pokaż nam, prosimy.
Nie mogę.
Dlaczego?
Bo to jest...
Co?
Co?
To jest mój skarb.
Co ty mówisz? Skarb?
Karp? Ale taki prawdziwy?
Rudka i Pupilka były pod wrażeniem i bardzo chciały zobaczyć ten skarb, który Zakatarzynka ukrywała za szafką.
To jest tajemnica i nie mogę wam tego pokazać.
A kiedy będziesz mogła?
Nie wiem, może kiedyś.
Jutro?
Może.
Tak, tak, jutro. Prosimy, prosimy.
Uwielbiam skarby. Czy to jest może coś złotego?
Nie.
Nie?
Trochę tak, a tak trochę nie.
Wiem, to są złote czekoladowe monety. Zgadłam?
Nie.
Pierścionek?
Nie, nie.
A czy to jest duże?
Raczej takie malutkie, ale nie bardzo.
A czy ładne?
No, skarby zawsze są ładne.
No oczywiście, że ładne, piękne, najpiękniejsze na świecie.
Wow, ale super!
A kiedy możemy się nim pobawić?
Jutro prosimy, prosimy, prosimy!
No, bardzo prosimy.
Dobrze, tak, dobrze, jutro.
Świnka wcale nie chciała okłamać swoich koleżanek, ale jakoś tak wyszło, bo przecież nie mogła się przyznać do tego, że za szafką ukryła swojego babola. Było jej bardzo, bardzo głupio i zupełnie nie wiedziała, co ma teraz zrobić.
Myślę, że teraz to musimy iść spać.
Nie był to taki zły pomysł, bo wszystkie trzy były już trochę śpiące. Po umyciu zębów świnka Zakatarzynka zaprowadziła koleżanki do swojego pokoju, w którym już były dla nich przygotowane materace do spania.
Ale jestem śpiąca.
Ja też. Dobrej nocy.
Dobranoc.
Dobranoc.
Słodkich snów.
Na sen nie trzeba było długo czekać. Dziewczynki były naprawdę zmęczone po całym dniu biegania po podwórku, a Zakatarzynka była wyjątkowo zmęczona dzisiejszym dniem.
Zakatarzynko, Zakatarzynko, strasznie chrapiesz.
Nie możemy spać.
Przepraszam, przepraszam.
Świnka przewróciła się na drugi bok. Przez chwilę w pokoju panowała cisza. Po chwili jednak Rudka i Pupilka usłyszały głośne chrapnięcie, a potem zaspany głos Zakatarzynki.
Idź sobie, nie chcę z tobą rozmawiać. Idź, wcale nie, nieprawda.
Zakatarzynko, Zakatarzynko!
Co?
Chyba mówiłaś przez sen.
Czy śniło ci się coś złego?
Nie wiem, chyba tak. Ojej, dobrze, że się obudziłam.
A co ci się śniło?
Śniła mi się wielka glutoza.
Wielka glutoza? A co to takiego?
Ach, to taki wielki zielony glut. I ta wielka glutoza śmiała się ze mnie i z tego, że dubałam w nosie i że schowałam za szafką swojego babola i... O.
Schowałaś za szafką babola?
Czyli że wcale nie masz tam żadnego skarbu?
Oszukałaś nas?
Ach, tak, przepraszam.
Ale dlaczego?
No, miałam zatkany nos, nagromadziło się tam różnych baboli i nie mogłam jeść. I jak nie patrzyłyście, to szybko jednego babola wydłubałam z nosa i schowałam za szafkę.
Fuj, ja nigdy nie chowam baboli za szafkę. Tak się nie robi.
Wiem, bardzo mi głupio.
Świnka Zakatarzynka spuściła głowę. Było jej naprawdę, naprawdę wstyd. Pupilka usiadła obok niej na materacu i pogłaskała ją po ramieniu.
Wiesz, ja przyznaję, że czasem też tak robię.
Naprawdę?
Tak, zdarzyło mi się nawet otrzeć gila o ubranie.
O fu!
Rudko, a ty? Ty tak nie robisz?
Nie, nigdy.
To jak pozbywasz się baboli?
Ja je po prostu zjadam.
Co?
No przecież nie zawsze. Ale jak już nie mam co z nimi zrobić, to zjadam je, żeby nie nabrudzić dookoła.
Pupilka z Zakatarzynką patrzyły zdumione na lisicę Rudkę i zupełnie nie wiedziały, co powiedzieć.
Zjadasz je, żeby nie nabrudzić dookoła?
I Zakatarzynka wybuchła śmiechem. Śmiała się tak głośno, że słychać ją było chyba w całym domu. Pupilka też zaczęła się śmiać, a za chwilę dołączyła do nich Rudka.
Ta cała sprawa z babolami i gilami była jednak bardzo zabawna. Dziewczynki śmiały się dłuższą chwilę, gdy nagle spod kołdry odezwał się znajomy głos.
O, widzę, że jest wam bardzo wesoło.
Smareczko, to ty! Nie obraziłaś się na nas?
Och, nie obrażam się tak łatwo. Schowałam się tylko na trochę. Ja też umiem się bawić w chowanego.
Dobrze, że przyszłaś. O, jak dobrze.
Tak, przyszłam i słyszałam, o czym rozmawiacie. I muszę się wtrącić w waszą rozmowę. Mam wam coś do powiedzenia. <laughs> Gluty nie są do jedzenia, ani też do wycierania. W szafkę ani o ubrania.
No to co zrobić?
Jeśli w nosie coś przeszkadza, jeden sposób wam doradzam, że od tego jest chusteczka. Tak wam mówię ja, Smareczka.
A jeśli dmuchamy i nic nie wylatuje?
No właśnie, czasem tak się zdarza.
Wówczas warto zwilżyć nos solą fizjologiczną, a wtedy bez problemu uda się wszystko wydmuchać.
Nawet babole?
Nawet babole.
Ba, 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 babole.
Ani w domu, ani w szkole dłubać w nosie nie wypada.
Babol to nie czekolada.
Nie zjadamy go
I basta, gil to nie jest kawał ciasta.
jeśli w nosie coś uwiera.
Częściej chustką go wyciera. Ba, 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 babole.
Teraz ty, Zakatarzynko!
Smarki baby, kozy gile. Jeśli w nosie jest ich tyle, trzeba zrobić tam porządek. Lecz potrzebny jest rozsądek. Zatkaj jedną dziurkę nosa, z drugiej dmuchnij do chusteczki. Potem wyczyść pierwszą dziurkę. Oto rady są smareczki.
Pięknie!
Ba, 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 babole.
Ani w domu, ani w szkole dłubać w nosie nie wypada.
Babo to nie czekolada.
Nie zjadamy go
I basta, gil to nie jest kawał ciasta.
jeśli w nosie coś uwiera.
Częściej chustką go wycieraj.
Dziewczynki śpiewały piosenkę o babolach i pokładały się ze śmiechu. A potem Zakatarzynka pobiegła do łazienki, użyła soli fizjologicznej i od razu wydmuchała nos. Zajrzała też za szafkę i za pomocą chusteczki zabrała przyklejonego do niej babola, a zużytą chusteczkę wyrzuciła do kosza. Wszystkie trzy znów położyły się na swoich materacach i zgasiły światło.
Wiecie co? Co? Szkoda mi tylko, że jutro nie pobawimy się tym skarbem.
No, tak szczerze, to nie mogłam się doczekać.
Szkoda, że nie ma go naprawdę.
A ja myślę, Ja myślę, że on jest.
Jest?
Jest? Tak, ale nie tam za szafką tylko.
Tylko gdzie?
No tutaj.
Tutaj?
Tutaj?
Chodzi mi o to, że jakby to, że się kolegujemy i lubimy i w ogóle to jest taki jakby skarb.
Masz rację.
No fakt.
Przepraszam was, że was oszukałam.
Co ty? Już się nie gniewamy.
I dzięki, że nas do siebie zaprosiłaś.
Tak, dzięki. To był super dzień.
Dobranoc, dziewczyny.
Dobranoc.
Tym razem dziewczynki usnęły spokojnie. Świeże powietrze wpadało przez okno, a przez wyczyszczony nosek Zakatarzynce oddychało się miło i spokojnie. A teraz?
Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy na quiz.
Przed chwilą wysłuchaliście historii o tym, jak Zakatarzynka nie chciała wydmuchać noska podczas zabawy z koleżankami. A teraz kolej na was. Sprawdzimy, co zapamiętaliście po wysłuchaniu słuchowiska. Zadam wam 3 pytania, a wy zastanówcie się dobrze, zanim na nie odpowiecie. Na każdą odpowiedź będziecie mieć dokładnie 5 sekund. Po tym czasie pomogą wam czyściochy. Uwaga, usiądźcie wygodnie. Czy jesteście gotowi? Mam nadzieję, że tak. W takim razie zadaję pytania. Pytanie pierwsze. Gdzie bawiły się Zakatarzynka, Pupilka i Rudka?
W ogrodzie!
Pytanie drugie. Czego używamy do czyszczenia nosa?
Chusteczki!
Pytanie trzecie. Czego nie robić z glutami i babolami?
Nie można ich zjadać, bo to jest niezdrowe, ale też to jest fu.
No, na pewno nie można wycierać ich w ubranie.
Nie powinniśmy ich jeść i wycierać o różne rzeczy.
Czy przyklejać je za szafą albo pod krzesłem.
A, i pod stół, i pod krzesła to też nie.
Świetnie! Bardzo wam dziękuję za wszystkie wasze odpowiedzi. Myślę, że od tej pory będziecie wiedzieli, co robić, kiedy będziecie mieć katar lub zatkany nos. Cieszę się, że byliście z nami. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy za quiz.
Więcej naszych przygód oraz czyściochowe piosenki znajdziesz na kanale Czyściochowo na YouTube oraz Spotify.